Hejeczka kochani, witam Was na kanale K H T Mindy, a dziś pokażę Wam, co zabieram na swoje zawody. Tutaj mam słodziaków i tam. Zabieram tą y, właśnie tą tutaj y, biało-czarną i tego rudego Colorado. E, dobra, więc zaczynamy. E, więc tak, na pierwszy rzut e, zabieram swoje właśnie różne rzeczy i tak dalej w takim worku. On jest z takimi konikami. I już Wam pokazuję, co jest w środku dla dwóch koni, bo zabieram tego rudego i tą biało-czarną. Dla Colorado, czyli tego rudego, rudego, Jezu. A w sumie to ja będę mówić po imieniu, bo Wy w pierwszym filmie macie opis moich hobby horse'ów, dlatego ja Wam po prostu będę mówić po imieniu. Więc tak. Yy, czekajcie, ja to sobie wyjmę, to będzie mi o wiele, o wiele łatwiej, ale mam mega, mega dużo rzeczy. A jak po prostu nie wiecie, jak moje hobby horse mają na imię, to zejdźcie sobie do mojego pierwszego filmu, gdzie Wam właśnie pokazuję te hobby horse. Więc dobra. Yy, sprzętu się tutaj troszeczkę nazbierało, to biorę właśnie na zawody. Aha, i chciałabym Wam jeszcze poinformować, że na moich zawodach wa, y, od nikogo mnie nie odróżnicie, ponieważ będę tutaj nosiła taką y, plakietkę K H T Mindy. Ja wiem, że tego tak nie widać, no bo odbicie lustrzane, ale tutaj będę nosiła plakietkę K H T Mini, plakietkę K H T Mini. Więc dobra, może najpierw przejdziemy do sobie, sobie do rzeczy. Jezu, jestem taka zestresowana, bo to jest za trzy dni. I ja tak po prostu mówię szybko. I w ogóle wow, bo jak o tym sobie przypominam, to... A wiecie, co jest najlepsze? Że w mojej karierze byłam na jednych zawodach i na tych zawodach było takie, wiecie, hop, siup i super, i super i miałam pierwsze miejsce, nie? Yy, a teraz będzie tak, yy, że to są międzynarodowe zawody, czyli H H C czerwonak, te samo H H C, to jest takie mega, mega znane i to jest w ogóle w innych miejscowościach, w Poznaniu, w miastach, we wsiach, wszędzie jest H H C i to jest międzynarodowy, yy, właśnie międzynarodowe zawody od H H C. Yy, dobra, więc to, yy, zaczynamy. Yy, takie, z takich rzeczy do czyszczenia mam w sumie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć Więc tak, yy, pierwsza rzecz to jest, no, szczota do grzywy, moja ulubiona. Yy, druga rzecz to mamy taką szczotkę. Dzisiaj sobie ją kupiłam w Rossmannie i nie wiem, czy tego nie przeciąć, bo mi to przeszkadza delikatnie. Kupiłam ją sobie dzisiaj w Rossmannie, więc biegnijcie do Rossmanna. Biegnijcie do Rossmanna yy, i sobie kupcie taką. Ona była chyba tam za pięć ziko albo sześć ziko, coś takiego, coś pomiędzy. Na pewno nie kosztowała więcej niż piętnaście złotych. Nie. To, to ona była za pięć pięć ileś tam. pięć ileś tam. No i taka, i właśnie ja ją biorę, bo mega fajnie wyczesuje. No i co najlepsze, jest mega miękka i to jest najlepsze w hobby horsingu. E, dobra. Dalej mamy taką gąbkę, bo ja lubię, jak sobie tym już tak przeczeszę, to lubię jeszcze tym tak zrobić, żeby to tak wygładzić, bo wtedy są takie brzydkie rysy jakby. Yy, I biorę takie dwie odżywki, bo na miejscu się zdecyduję, czy popsikać ich yy, srebrną czy złotą. Yy, dobra, no i teraz przechodzimy do sprzętu, tylko muszę to sobie trochę posegregować. Yy, o Jezu. Dobra, w sumie okej. Najpierw sobie przejdziemy do uwiązów. Yy, więc tak, tutaj mamy takie uwiązy. Yy, biorę taki różowy yy, z takiej fajnej wełny i to są ogólnie moje dwa ulubione uwiązy. Yy, ten biorę od K H T Blue Yellow Pink. Yy, taki różowy, a następnie taki żółty z takimi tymi też jest mój ulubiony, też od K H T Blue Yellow Pink. Dobra, dalej idziemy z halterkami. A, i jeszcze tak, ten będzie dla Olimpii, a ten będzie dla Colorado. Dalej sobie idziemy z, halte- z halterkami. Dla Olimpii mam taki halterek, a dla Colorado mam taki halterek. I te halterki, ja im założę te halterki, jak będziemy właśnie w drodze do tego czerwonaka. To wtedy w aucie im to założę. Dobra, teraz sobie tutaj mamy sprzęt Olimpii. Nie, to nie jest sprzęt Colorado, to jest sprzęt Olimpii, tylko że ona jest dziewczyną i nosi niebieskie rzeczy, a Colorado jest, jest właśnie ogierkiem. Mówię tak, jak my jesteśmy, bo wy pewnie, znaczy niektórzy mogą nie wiedzieć, co to jest ogier, a co to jest klacz. A właśnie dla chłopaka mam różowe rzeczy, ale nieważne. Yy, więc tak, teraz sobie przejdziemy do ficiku yy, Olimpii. Olimpia będzie miała taki piękny niebieski napierśnik, yy, ponieważ yy, ma takie niebieskie ogłowie i myślę, że to mega do siebie pasuje. I Olimpia na ten moment ma takiego czarmsi, takiego czarmsika i na ten moment też ma takiego czarmsika, więc Jezu.
To jest ficik Olimpii. Dalej przejdziemy sobie do sprzętu, do ficiku y, Colorado, więc tak, Colorado ma dosłownie ten sam napierśnik, tylko że różowy, oczywiście mojego autorstwa. Y, I takie różowe ogłowie. I to jest fit tego rudego Colorado. A ten niebieski ficik jest tej czarno-białej tam. Yy, więc dobra. No, no i właśnie biorę y, takie rzeczy. Właśnie to będzie w tym. Aha, i prawdopodobnie jeszcze y, do ficiku mojego Colorado y, jest szansa, że jeszcze będą różowe ślinianki, jeśli przyjdą na czas. Y, więc tak. A niestety jeszcze bym miała takie niebieskie ślinianki do ogłowia właśnie Olimpii, a niestety ogłowie Olimpii nie ma y, tego, jak to się nazywa, nie ma wędzidła, więc w sumie nie założę. Chyba że tak szybko teraz zrobię wędzidło, żeby na zawodach było lepiej. Czy to jest dobry plan? Nie wiem, choć się domyślam i myślę, że chyba nie. Ale zrobię to. Dobra, więc ja już mam. I robimy tak y, na szybko dla niej wędzidełko. O, tyle wystarczy. Robimy na połówkę. Ja muszę zmierzyć ogólnie jej pyszczek, więc postawię was na chwilę, tak? No, no niby może być. Tu jest git, tu jest git. I mamy takie, i to oczywiście sobie zamontowujemy do ogłowia. Do ogłowia Olimpii, tylko że ona ma tutaj pełno powpychanych jakichś nie wiadomo czego. Więc muszę jej to niestety przełożyć. Muszę jej te czarmsiki przełożyć, bo inaczej nie zrobię tego wędzidła. Ale robię tak na szybko te wędzidło, żeby po prostu potem było na tych zawodach i żebym mogła niebieskie ślinianki ubrać. I dlatego robię to wędzidło w sumie. Myślę, że to jest dość ciekawy film. A że nie dla wszystkich, no to rozumiem.
Yy, Okej. Teraz sobie oczywiście tak delikatnie zwinę, żeby mi się to ciągle gdzieś nie od tego wywało. Dobra, jest git. I teraz takie coś po prostu do takich kółeczek przymontowujemy do tego. Jezu. To wędzidło będzie takie, że po prostu... Umpa, dumpa, dupa, di, tu. Czy tutaj w ogóle mogą wejść ślinianki? Czekajcie, ja zobaczę, czy tutaj mogą wejść ślinianki. Bo coś mi się wydaje, że to musi być na wolnych kółeczkach, a nie na takich, że wiecie, tutaj jest nachrapnik, a mi się wydaje, że ślinianki mogą być tylko na takich wolnych, bez, bez nachrapnika. Ja to muszę zobaczyć. Wow, widzowie, odkryłam Amerykę. Da się założyć y, śliniankę na, z nachrapnikiem, jak się ma ogłowie, więc na pewno biorę te ślinianki. Takie. Niebiesiutkie, mojego autorstwa. I jak przyjdą na czas, to zabiorę jeszcze różowe ślinianki do ogłowia Colorado, więc będą y, ślinianki do ogłowia Olimpii i ślinianki do ogłowia Colorado. Yy, I dobra, no i w sumie to wszystko, co biorę i co. Z wami się żegnam. Bye!